Cześć! Dzisiaj będę grać w mapę pobraną ze strony minecraftmapy.pl, strona, na której znajdziecie mapy do Minecrafta lub sami możecie udostępnić własną. Więcej informacji znajdziecie w opisie. No cześć, cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku z serii Custom Map. I słuchajcie, dzisiaj zaprezentuję wam genialną mapę, pod której jestem ogromnym wrażeniem. I mapka nazywa się Farm vs Zombies, tak, czyli możecie to kojarzyć z Plants vs Zombies. To jest taka gierka na telefon, zapewne w nią graliście, typu Tower Defense, myślę. Okej, słuchajcie, zaraz wam zaprezentuję, o co w tej mapce chodzi i zostańcie raczej do końca. Zachęcam, ponieważ mapka jest naprawdę mega oryginalna, świetnie dopracowana, tysiące command bloków wykorzystanych, po prostu wielkie propsy. Co ciekawe, mapka została wrzucona na stronę minecraftmapy.pl, więc bardzo dziękuję twórcom za udostępnienie tej mapy. I mapa jest autorstwa Mr. Kisiel. This guy made this map. Czyli ta osoba wrzuciła właśnie tą mapę na stronę, więc wow, dzięki. Maniek 665 to zapewne programowanie, nie jestem pewien. Heavys Graphic, PNG Job. I tutaj mamy Grid Play, this guy did soundtrack job. Okej, słuchajcie, muzyka na tej mapie jest oryginalna, specjalnie przygotowana właśnie do tej mapy, więc wow, ogromne przedsięwzięcie, świetna sprawa. No i cóż, zapewne kojarzycie Farm vs Zombies, jak Plants vs Zombies, zaraz wam pokażę, jak to będzie wyglądać. Tutaj możemy sobie wybrać jeszcze poziom trudności, wybierzemy normal, jest jeszcze łatwy poziom, wyzywający i niemożliwy, więc weźmiemy lepiej normal, bo się boję. <laughs> No i lecimy do lobby. Dobra, słuchajcie, koniec tego gadania, lecimy z mapką, ale najpierw pamiętajcie o zostawieniu łapencji w górę, ok? I jeszcze dodatkowo wejdźcie w link w opisie, macie tą mapkę do pobrania i zostawcie diaksa twórcy i miły komentarz, ponieważ to jest naprawdę coś wielkiego. Dobra, okej, w takim razie lecimy i zobaczcie, już wam tłumaczę, o co tutaj chodzi. Dobrze, to jest mapka, na której będziemy grać. Może być troszkę ciemno, ale niestety noc tutaj musi być. Brightness mam co prawda na maksa, jasność, jednak i tak może być troszeczkę ciemno, ja wam to rozjaśnię. No i już, słuchajcie, tutaj jest domek, stamtąd będą przychodzić zombiaki, które będą atakować nasz domek. Tutaj jest pewna plansza, na cobblestone i stone brickach możemy kłaść zwierzęta, które bronią tego naszego domku. Jakie zwierzęta mamy do wyboru? Krowę, kurczaka, świnię, owce i psa. Mamy jeszcze dwa dodatkowe, które będą do odblokowania, więc zobaczymy, jak one będą wyglądać. Ja też jeszcze tego nie wiem. Więc słuchajcie, krowa generuje nam mleko, więc za mleko możemy kupować wszystkie inne zwierzęta. Jeśli mamy więcej krów, więcej mleka zdobędziemy i więcej zwierząt innych możemy kupować. Więc no cóż, warto na start inwestować w krowy, ponieważ to są takie jakby generatory naszych punktów. No i cóż, zawsze możemy sobie kupić tutaj jakieś zwierzęta na czacie i tutaj możemy kliknąć Next Wave. Ale najpierw musimy rozmieścić te zwierzęta, które dostaliśmy, czyli na start mamy krowę, którą położymy sobie gdzieś z tyłu.
Mleko generuje się tylko podczas ataków zombiaków i tutaj możemy dać kurczaka, który będzie atakować zombiaki. Dobra, w takim razie myślę, że możemy kliknąć Next Wave i czekamy. Dobra, jest, włączyła się muzyka, tylko na to czekałem, ponieważ ta muzyka jest naprawdę świetna. Więc możecie sobie troszeczkę posłuchać. Okej, no kurczaczku, dajesz radę, mamy już dwa mleka, więc niedługo będzie można kupić kolejną krowę. Dobra, świetnie, kurczak daje tutaj radę jak na starcie. Pamiętajcie, to jest pierwsza fala, więc myślę, że kurczak sobie jeden bez problemu tutaj poradzi. No i zaraz powinniśmy kupić sobie jakąś krówkę. Jest, mamy 5, możemy kupić krowę. I kładziemy ją tutaj obok na tyle, myślę. No i cóż, to byłoby tyle, lecimy z kolejną falą. I teraz będziemy mieć już zapewne 10 mleka. Myślę, że kupimy sobie 10 albo więcej, zależy od tego, ile będzie trwać walka. I myślę, że kupimy sobie kolejnego kurczaka. Wieżyczkę. No chyba raczej tak, bo tam robi się niebezpiecznie. Ale musicie przyznać, że mapka jest naprawdę genialna. No i zobaczcie, czasami te kurczaki się bagują. Niestety tak jak teraz. Więc mam nadzieję, że on jeszcze to wygra, ten kurczak. Okej, jeśli nie, kupujemy drugiego. I teraz ty tutaj walisz. A, widzicie, nie wiem, dlaczego one się tak bugują. Więc zapewne będziemy musieli powtórzyć tą mapkę, jeśli ten kurczak nam tutaj nie wygra. Kurczak! One po prostu czasami nie strzelają. No i cóż, przegraliśmy, jak widzicie. I to mamy takie oczy, tak, które wyglądają do nas z jaskini. Okej, chyba to jest, nie wiem co to jest, może to być jakiś boss. Zagrajmy sobie jeszcze raz, bo jak już tak grałem, to raz tak miałem, ale później już było dobrze. Więc lecimy z kurczakiem i z krową. No i lecimy z Next Wave. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje, myślę, że mogą to być po prostu problemy natury Minecrafta, a nie samej gry i samego tutaj zakodowanych command bloków. Ponieważ jak wiecie, Minecraft jest grą bardzo zbagowaną, więc nie ma się co oszukiwać. Okej, lecimy. Kurczaczku, ja teraz w ciebie wierzę, dasz radę. Później jak już będziemy mieć więcej kurczaków, to nie będzie żadnego problemu. Jeśli jeden się zbaguje, to reszta będzie naparzać. Jakbyśmy mieli już dwa, to już byłoby bardzo bezpiecznie. Okej, no nic, jak widzicie nie mamy 5 sztuk mleka, więc teraz kupimy sobie drugiego kurczaka w razie czego, niż drugą krowę, bo dwa kurczaki to już powinny dać nieźle radę. No jeszcze dwa mleka. Krówka, dawaj, dawaj! Opieprzasz się! Okej, chicken. Nie wiem, czy pamiętacie, jak kiedyś z PSP Magistrem stworzyliśmy mapkę Chicken Madness. Zapewne Magister już ogólnie nie żyje na YouTube, kompletnie pewnie nic nie ogląda, ale jeśli to ogląda, to kto wie. Daj znać. <laughs> Chicken Madness był fajny w sumie. Dobra, next wave. Okej. Wave 3 i mamy 3 zombiaki. No dobra, jak tam kurczaki dadzą sobie radę? Z tymi zombiakami? Dawajcie, dawajcie.
Dobra, myślę, że możemy kupić kolejną krowę niedługo. Bo już mamy dwa mleka, no to trochę mało w sumie. Ale może jeszcze w tym poziomie uda nam się nazbierać. Chociaż wątpię, bo te kurczaki ładnie naparzają. Dobra, mamy 4 mleka przynajmniej. No i lecimy z kolejną falą. Ciekawe, ile tych fal tutaj jest, ale ta muzyczka jest naprawdę fajna. Bo już tak sobie siedzę i się bujam na boki. Dobra, bierzemy cow. Okej. No i co? No i teraz, o widzicie, jeden kurczak znowu się zamulił. Ale jak już są dwa, to jest znacznie bezpiecznie po prostu. No, tamten kurczak cały czas strzela w siebie, nie wiem, w powietrze. Ach, ten Minecraft ma swoje uroki, co? Dobra, bierzemy kolejną krówkę. Ten, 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 dajecie radę. Ty, ziomek, odmul... Ej. Zrobiło się niebezpiecznie, nie? Dobra, było bardzo niebezpiecznie, bo te dwa kurczaki się zbagowały. Dobra, bierzemy next wave. Musimy nazbierać na kolejnego kurczaka, bo teraz... Ta, zombie runner jeszcze, ej. Dobra, zbieram na kurczaka, come on, come on, come on. Bo będzie naprawdę źle. Dobra. Lecimy. Mamy 3 kurczaki jak na razie. No nie, czemu one się bagują? Krówki, krówki, ja w was wierzę. Dobra, zaraz kupimy kolejnego kurczaka i teraz powinno pójść już gładko. Dobra. Jest git, ale tak na styk, ej. Next wave. Lubiłem grać zawsze w gierki Tower Defense i myślę, że powinienem sobie poradzić, ale... No któż to wie? Dobra, jeszcze wolę jednego kurczaka kupić tutaj. No 5 jajek to już powinno dać radę. No tak te powinny zginąć bez problemu. Bierzemy krowę. Okej. No dawajcie, dawajcie. Nie opieprzać się, kurczaki. No patrzcie, co się dzieje. Czemu ten zombiak przychodzi tam? No co tu jest grane? Okej. Dobra, next wave. Lecimy z kolejną falą i potrzebujemy kolejnego kurczaka tutaj, na to miejsce. Dobra, padły, pięknie. No dobra, ile mamy kurczaków? 5 kurczaków mamy. Dobra, jak na razie chyba dają radę. Dobra, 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 dobra. Nie jest za dobrze. Nie jest dobrze.
Okej, weźmy sobie może krowę. Więcej mleka zawsze się przyda. I lecimy z kolejną falą. Tak naprawdę nie wiem, co tutaj komentować, ponieważ <laughs> na tej mapce dzieje się w kółko to samo tak naprawdę. Tutaj bardziej trzeba myśleć niż komentować strategicznie. Kolejna krówka. Nie ma na co czekać. Jeszcze jedna. O! Jakoś mutant cow odblokowaliśmy. 8 mleka. Ej, ale tak myślę. Jak sobie radzą te kurczaczki. Dobra, wiem, że mógłbym kupić świnie i owce, ale tak naprawdę, słuchajcie, jak krowa, a owca mi wybuchnie, bo wszystkie możemy kłaść na kobla albo... Tu mamy tylko taką małą planszę, jak widzicie. Tylko na tych miejscach, gdzie jest jeszcze cobblestone, możemy położyć zwierzęta, chyba że nam zginą. Tutaj już nie. Myślę, że owce nie potrzebujemy. Chicken to jest tutaj core of your army, czyli taka główna broń tak naprawdę. Myślę, że owce i krowek, świnie moglibyśmy tu położyć, jeśli nam zginie coś. Ale chcę przetestować tego dogo. Wiecie co? Nie, mutant cow już nie kupujmy. Ale możemy kupić kurczaka tak naprawdę, bo słuchajcie, te kurczaki są najlepsze chyba. Jak świnia ma tylko stać, a owce ma tylko wybuchać, jak podejdą, to bez sensu. Ja wolę sobie kupić takie wieżyczki. Jak te. O fuck, niebezpiecznie, wiecie? Dobra, jest git, ale wiecie co? Dogo chcę kupić. Dobra, weźmy to, sprawdźmy, jak to działa. Aha, on tak leci. Wow, ale on nie... Ale on... What? Ej, on jest dobry. Next wave, czekajcie. Kupimy sobie jeszcze jednego, jak będziemy mieli 30. Ten dogo to jest chyba taka ostatnia deska ratunku, bo on jest bardzo drogi. I on jest naprawdę bardzo mocny. Z drugiej strony też. No, zaraz ogarniemy. A ogólnie ta krowa mutant daje nam 2 razy więcej mleka, co jest O fuck, bierzemy tego dogo, nie? Piesek bierz je! Sprawdźmy, jak on działa. No, czy ja wiem, czy on taki mocny jest? Wiecie co? Tutaj kupimy sobie świnię. Tak, żeby ona tu blokowała, więc będzie taka obrona. No i cóż, myślę, że możemy zbierać na dogo. Nie wiem, co jest jeszcze tutaj. Locked. Nie mam pojęcia. Zobaczymy. Przekonamy się, która to fala już jest. 11. Jaka muzyczka! Nie, no mapka jest świetna. Bierzemy dogo w razie czego. O, shit. Okej, jak na razie jest spoko. Ile mam kurczaków? No, trochę mamy ich. Dobra, jak na razie dają... No co się tutaj dzieje? Czemu ten...
Piesek, dajesz radę. Dajesz, ale wyczyścił, kurde, ten dog jest naprawdę mocny. Okej, weźmy sobie kolejnego, ja lubię mieć w razie czego taką... No patrzcie, co jest grane? Dlaczego? Dlaczego one nie strzelają, no? Dobra, jest git. Next wave. Szkoda, że nie możemy ulepszać jakoś tych zwierzaków, nie? Na przykład, wiecie, kurczaka ulepszamy, on ma jakiś hełm na sobie i strzela dwa razy szybciej. To byłoby świetne. No ale czego można wymagać, to jest Minecraft. Shit, dobra, leć piesek. Chicken. Okej, weźmy kolejnego doga jeszcze. A mutant cow możemy kłaść tylko ogólnie na tym, na stone brickach? Czekajcie. Zobaczcie, stone bricks, widzicie? Te też możemy kłaść tylko na... Fuck, dobra, dałyby radę, niepotrzebnie dałem tego psa. On jest drogi. Może damy next wave od razu? Tak, jest, udało się. Dobra, jeszcze zjadł coś tam. Okej. Dobra, myślę, że możemy kupić... Wiecie co, kupmy sobie tą owcę. 20 mleka. No spoko, weźmy tą owcę tutaj. Mam nadzieję, że jak ona wybuchnie, to ona mi nie zabije reszty, wiecie, no. Bo to byłoby mega chamskie. Tak <laughs> wiecie, owca wybucha, wszystko rozwalone. Owca terrorystka, no. No dobra, jak na razie idzie gładko. O, co się stało? Aha, ona tak wybucha. Ale to też jest dobra obrona. Ile kosztuje ta owca? 20 mleka. To jest dużo. To jest dużo, ale spoko, niech będzie. Next wave. Co tam jest? Doniczka. I są zombiaki. Idą naprzeciwko armii zwierząt. <laughs> Ale mi dzisiaj odbija, co? No dobra, zobaczymy, jak sobie teraz poradzą. Okej. Zachęcam, słuchajcie, jeszcze raz do zostawienia diaksa ogólnie na mapce, bo to naprawdę jest coś świetnego. Dobra, mamy już w razie czego jeszcze kurczaka, mutant cow i dwa doge. Dogo. Pieseły, tak zwane. Więc czuję się całkiem bezpiecznie, ponieważ wiem, że raczej mnie nie zabiją. Taki pieseł wyczyści wszystko. No, zobaczcie. Dobra, leci pieseł. A, tu była jeszcze owca, zapomniałem. Dobra, weźmy sheep. Okej, czyli musimy pamiętać, że tutaj jest owca, która raczej sobie poradzi też ze wszystkim. Super Zombie Tank, even more HP, czyli ma jeszcze więcej życia jakiś zombie tank. No zobaczymy. Myślę, że raczej te zwierzęta nasze tutaj się nie przestraszą.
Tym bardziej, że mamy owcę terrorystkę. Okej. Okej, czyli zombie tank to są te w diamentowej zbroi zapewne. No tak, owieczka nam tutaj wybuchła. Może troszkę niepotrzebnie, ale te tanki nie są wcale takie mocne, widzę. One są bardzo wolne, więc kurczaki mają dużo czasu na ich zabicie. Okej, musimy położyć. Bierzemy jeszcze jednego dojo. Ej, no ziomek. Jak to owca działa? Czekajcie, no. Nie, stary, nie wybuchaj. No nie, owcy nie kupujemy, słuchajcie. Zamiast owcy bierzemy chicken. Tak, owca, nie podoba mi się owca. Ogólnie tracę, już straciłem już drugi raz 20 mleka, bo ona wybuchła gdzieś tutaj, gdzie kurczaki już sobie z nim poradziły. Okej, dobra. Ciekawe, czy będzie jakiś boss na końcu. No, to jest interesujące. Kurczaki, kurczaki, obudźcie się! Boże, one tak reagują. Zobaczcie na tego psa. Patrzcie, co on zrobi. Patrzcie. I nawet te tanki kładzie, nie? Okej, on jest mocny. Dobra, bierzemy. Kupiłbym drugą krowę, ale wtedy nie będę mieć miejsca już na tego pieska, który po prostu sobie ucieka stąd. Ale ta krowa jest fajna, bo ona generuje dwa razy więcej... Dobra, kurczyki dał rady. Dwa razy więcej mleka. Raz, dwa, trzy. Ten kurczak mi tu jest niepotrzebny kompletnie. Nie mogę go zamienić? Na przykład kupując krowę? No nie mogę, aż szkoda. No. Dobra, bierzemy na kolejną falę od razu. A, musimy zabić wszystkie. Dobra. Która fala? 17. 17 idzie nam bardzo dobrze, czyli ten poziom jest dla nas troszeczkę za łatwy. Zobaczcie, możecie powiedzieć, jak wam pójdzie. Czy przeszliście na przykład mapę na najtrudniejszym poziomie? Chociaż podejrzewam, że ten najtrudniejszy poziom może być naprawdę mega trudny. O, niebezpiecznie. Wiecie co? Puśćmy sobie go, bo mamy ich 5. Patrzcie. Eee. O tak. Ale sieka, co? Dobra. Nie warto zabijać na przykład wszystkie zombiaki naraz. Niech one sobie troszeczkę pochodzą, bo generuje nam się mleko cały czas, więc nie warto po prostu. No i 56 mleka, zobaczcie, mamy. No, ciśniemy ładnie. Kolejna fala, która to już będzie? 18, tak? 18 fala. Dobra, niech sobie leci, bo mamy 4.
Świetnie! <laughs> No nie, patrzcie, co się działo. Dobra, idą do nas te wolne tanki. Nie możemy ani zlecieć do góry, ani w dół, więc tak naprawdę mamy pewnie efekt, tak, lewitacji. Bardzo fajnie to jest wszystko rozplanowane. Okej, wiecie co, puścimy jeszcze jednego, bo będziemy mieć już 6. A ja lubię na to patrzeć, jak te zombiaki tak ładnie giną. Tak się nam kładą tutaj. Ogólnie widzę, że jak jest tam... jak ten piesek przebiega i bije dużo tych wszystkich potworów naraz, to przestaje grać muzyka. Nie wiem, czy wy też to zauważyliście. Okej, next wave. Fala 19. Dobra, nie puszczamy psa, bo mamy trochę mało tego mleka, w razie czego. Niech troszeczkę się nazbiera. Dobra, dajecie radę, kurczaki. Jak będzie tam ich tak dużo, to zrespimy psa. Jak na razie jest ich mało. Dobra, jest ich sporo, bierzemy. No wiecie co, puścimy dwa naraz, zobaczymy, co się stanie. Czy one wyczyszczą wszystko? No bez sensu to było. Dobra, jeszcze zdążyły zabić. No to było bez <laughs> sensu, nie puszczajcie raczej dwóch psów naraz. Chciałem zrobić taki mały eksperyment. Okej, a coś to jest? Co to za ziomki są? Okej. Dobra, dały radę. No nie. Może być ciężko, wiecie? Piesek uratował. Okej, bierzemy kolejnego. Dobra, te dadzą radę. Ta muzyka się troszkę baguje. No już. Jestem ciekaw, kiedy to się kończy. Czy to jest tak generowane losowo, że wiecie, losowo, to znaczy, że gra jest nieskończona, ale myślę, że nie, to byłoby trochę problematyczne do zrobienia, chociaż dałoby radę to coś takiego zrobić. Dobra, 47, 54 mleka, dojdziemy do 60? Dojdziemy. Teraz, zanim ten zombiak zginie, to jeszcze tak, jeszcze na luzie. Co jest? Jaki mocny. Okej, czyli mamy 7 doge. Okej, mamy bardzo fajną sytuację. Który to jest już level? 21 fala. Na czerwono, czyli podejrzewam, że już zbliżamy się do końca i to są jedne z najtrudniejszych poziomów, ale przekonamy się. Dobra, wiecie co? Puścimy sobie pieska. Bo trochę tych zombiaków tam jest, zobaczcie, ale teraz będzie ładnie. Ale będzie ładnie teraz. Ojej, ja lubię to. Okej.
No dobra, może znacie jakieś fajne gry Tower Defense ogólnie na telefon, co? Bo powiem wam, że często jeżdżę pociągiem w trasa Kalisz-Wrocław i teraz 3 godziny trwa trasa, ponieważ jest przebudowa trakcji i nie mam naprawdę co robić, więc <laughs> masakra jest. Więc jeśli znacie jakieś gry fajne Tower Defense, w które można sobie tak popykać na luzie, to napiszcie w komentarzach, ok? No dobra, kiedy koniec ogólnie tej gry? Bo powiem wam, że fajnie, że ona jest tak długa, ale jeśli coś jest przesadzone, chociaż Tower Defense w sumie często są nieskończone też. Why are you still alive? Dlaczego cały czas żyjesz? Dobre pytanie, jestem dobry po prostu. No, dawajcie, kurczaki, pięknie. Wiecie co, może być ciężko. Bez tego dodge byśmy mieli naprawdę problem. Ta świnia też załatwia kupę roboty. Czemu mi się <laughs> escape włączył, ej? Nieważne. Dodge. 7 piesków mamy. No nie, no pasowałoby wypuścić kolejnego. Lecisz. Zjedz ich wszystkich. Okej, kolejny. No i cóż, myślę, że zaraz zginą i niedługo będzie koniec, bo te napisy już... Może teraz nawet będzie jakiś ostatni poziom. Aha. O nie, proszę, nie chcę stracić kolejnego psa. Zbieram na ostatni level, bo wiem, że będzie pewnie jakiś dokokszony. Nie ma takiego słowa, ja wiem. Słowotwórstwo. Neologizm jakiś tutaj tworzę. No, dawajcie, dawajcie. Dawajcie, kurczaki, bo ja chcę już kolejny. Yeah. Czy w końcu zginiesz? No, nie zanosi się na to, bo mam 9 piesków, ej. Okej, ile ich tam jest? Myślę, że nie warto jeszcze puszczać psa. Dobra, myślę, że możemy puścić, bo jest ich tam od cholery. No ja, pięknie to wygląda. O ja, prawie wszystkie wyczyścił. Dobra, 9 psów. Może będziemy mieć teraz 10 jeszcze w tym poziomie, jak krówki nam tutaj dają tyle mleka. No, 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 no. Fuck. Kurde, dobra, jeden kurczak zginął. Niedobrze. Czyli zaczyna się naprawdę robić ciekawie. Level 9. Ew. Die, just die. Zgiń, po prostu zgiń. Nie wiem, który to jest już poziom. 26, 7, coś takiego, myślę. Zobaczymy, ile ich tu będzie. Jak na razie trzymamy poziom. Mamy tyle samo piesków i taki poziom trzymamy w sumie już od kiedy? Od 14, 13 poziomu, kiedy jesteśmy tak rozwinięci, myślę.
No i tak naprawdę trzeba dobrze zacząć. Trzeba dobrze rozmieścić te kurczaki. Później możemy spróbować na przykład... Myślę, że nie ma sensu dawać więcej krów, bo te kurczaki będą tu ginęły i cały czas byśmy musieli je po prostu, wiecie, od nowa stawiać. Dobra, puścimy pieska, nie ma co. <laughs> Taka masakra. Idzie ten pies, wszystkich zjada. No, dawajcie jeszcze jednego, bo ja chcę utrzymać poziom 9 psów mieć. No, 9 psów mieć. A! Kuźwa. Dobra, jeden kurczak nam padł. Chicken. Czemu to nie mogę położyć? Okej, już mogę. Dobra, kolejny poziom. Co nas tutaj czeka? Co jest grane? Cześć? I'm back. Teraz mam swoją armię. Gdzie? <laughs> Ziomek. Okej. Dobra, wiecie co? Nie wiem, czy musimy zrobić tego bossa, czy przeczekać wszystkie te zombiaki. Zobaczmy, czy on będzie otrzymywać obrażenia jakieś. Tak, dostał jajkiem. Aha, okej, no to puścimy trochę psów i powinien zginąć, bo te psy są konkretne, nie? Nawet możemy puszczać jeden po drugim, bo troszkę tego mamy, chociaż nie wiem, jaki on jest mocny. Okej. Dobra, jeden kurczak cały czas go bija, nie wiem, skąd ten kurczak jest. Tam gdzieś strzela, zobaczcie. Dobra. No! To niemożliwe. Haha, Farm vs Zombies. Okej, dobrze. Świetna mapka, naprawdę. Rozgrywka na pół godziny. Inspired by Plants vs Zombies, game by PopCap. Haha. Mr. Kisiel, dokładnie tak. Mr. Kisiel to osoba jednocześnie też, która wrzuciła tą mapkę na stronę, czyli oryginalny autor. No i pozdrawiam również całą ekipę. Świetna robota, naprawdę, jestem pod ogromnym wrażeniem i powiem wam, że polscy twórcy robią naprawdę genialne mapy, więc to jest coś niesamowitego. Specjalne podziękowania iZero, Maxak, Sik i nie pamiętam, nie przeczytałem. No i wszyscy beta testerzy, którzy testowali tą mapkę. Świetna sprawa.
Okej, przejrzyjmy wszystkich, bo po prostu należy im się chwila podziękowań dla tych osób, bo to jest naprawdę coś fajnego. No dobrze, będziemy kończyć, nie będziemy już grać w inne poziomy trudności, bo tak naprawdę <laughs> nie mam kolejnych pół godziny, no to znaczy mam tyle czasu, ale ty chyba ten odcinek byłby troszkę za długi. Po tym wszystkim nadal nie wiem dlaczego. Aha, nie umarli nie atakują wioski dla zabawy. On powiedział, że wrócił. Może tak być? Wszyscy byliśmy pewni, że on zmarł w lesie. Nie przeczytałem końca. A tutaj wszystko się zeruje, to tak szybko umknęło. Okej, dobrze. No cóż, mamy jeszcze dwa poziomy trudności tutaj. Mamy do odblokowania jeszcze jednego moba. Nie wiadomo, co to będzie, ale to wy możecie pograć i powiedzieć, napisać w komentarzach, co to jest, okej? No dobra, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Pamiętajcie, jeśli chcecie, abym przeszedł tą mapkę na najtrudniejszym poziomie trudności, to możecie zostawić łapencję pod tym filmem i jednocześnie też komentarz, co da mi po prostu do zrozumienia, że po prostu chcecie, okej? Dobra. Dzięki za oglądanie. Jeszcze raz polecam wbić w link w opisie, zarejestrować się na stronie i zostawić diaksa twórcy, ponieważ stworzył on kawał dobrej roboty. Jeszcze raz dzięki też dla całej ekipy za wrzucenie tej mapy na stronkę. Niech inni grają w tą mapkę, no i podziwiają ogólnie to cudeńko. Dzięki, trzymajcie się i cześć!